Nie ma takiego muzeum innego w Polsce. Problemem tego miasta było to, że ludzie wjeżdżali do Arado i jechali dalej. No a jeszcze dzięki temu, że jesteśmy tutaj, mogą wejść do nas, mogą zwiedzić to, co mamy też do zaoferowania. W tym rynku potem straszył, trzymając swoją głowę w rękach i kamiennogórzanie zaraz po jego ścięciu mówili, że widzieli jego ducha. Myślę, że mieszkamy pod względem podziemi w jednym z naj, najciekawszych miast w Polsce. Ziemia kamiennogórska jako powiat mm, ma fenomenalny potencjał i to nie jest y, marketingowo-P R-owe gadanie. Szanowni Państwo, pamiętajmy o tym, że w ziemi kamiennogórskiej, na ziemi kamiennogórskiej zaczynają się Karkonosze.
Marcin Prochacki, witam Państwa w kolejnym odcinku programu ZETKA PRO. Dziś wyjątkowo to my jesteśmy gościem u naszego rozmówcy. Znajdujemy się przy ulicy Lubawskiej cztery w Kamiennej Górze. Cześć Krzysztofie, dziękuję za zaproszenie.
Dzień dobry, witajcie. Miło Was gościć.
Super, cieszymy się, że to spotkanie się nam dzisiaj udało. Ja chciałbym przedstawić Twoją osobę na początku. Powiedziałbym, że jesteś pasjonatem regionu, miłośnikiem Sudetów, historii, odkrywcą. Jesteś też organizatorem eventów. Czy wymieniłem już wszystko?
Przede wszystkim z, za-, z zawodu jestem P R-owcem, natomiast fakt faktem, że w ostatnich miesiącach odchodzę od tego zawodu, od tych obowiązków i pochłania mnie przede wszystkim praca, która, którą wymieniłeś na początku, czyli historia, region i Sudety.
Zanim przejdziemy do pytań związanych z Twoją działalnością, ja mam dla Ciebie takie pytanie, zadanie. Chciałbym, abyś wyobraził sobie, że jesteś bardzo bogatym inwestorem, masz powiedzmy nieograniczony budżet, e, super team, z którym się dobrze współpracuje, rzeszę prawników, także organizacyjnie jesteś po prostu e, open. E, powiedz mi, jaką wymyślisz w tym momencie atrakcję turystyczną bądź produkt turystyczny na ziemi kamiennogórskiej?
Wtedy stanąłbym e, na rzęsach, jak to się mawia, żeby nie tyle stworzyć nową zupełnie atrakcję turystyczną w tym mieście, co pozyskać dużą markę, która już ma grono odbiorców i mogłaby szybko ściągnąć do Kamiennej Góry e, turystów. Myślę, że to byłoby takie rozwiązanie, że nie trzeba było budować marki od podstaw, tylko po prostu marka, która już ma, mogłaby otworzyć filię, nie wiem, na przykład kolejkowo znana atrakcja turystyczna, a mieści się nie tylko we Wrocławiu, ale też w Gliwicach i jakby coś takiego podobnego zostało otwarte w Kamiennej Górze, to szybciej można by było powiedzieć o rozwoju turystycznym tego miasta.
Wróćmy do bieżącej Twojej działalności. Znajdujemy się w Sudeckiej Informacji Turystycznej. Czy jest to standardowy punkt, jakich mamy tysiące w Polsce, gdzie przyjdę, poproszę, dostanę broszurę, mapę, informacje o tym, jakie miejsca warto odwiedzić, ewentualnie kupię kubek, magnes. Czy tym się zajmujecie właśnie w tym miejscu?
Przede wszystkim nasz punkt powstał z pasji, bo przy okazji też z masochizmu komercyjnego, <laughs> można by tak uznać, dlatego że akurat moja firma przez ostatnie siedem lat żyła z zupełnie innych rzeczy, właśnie z P R-u. A że kocham Kamienną Górę, kocham Sudety, to stwierdziłem, że skoro była okazja, aby otworzyć czy wystartować w konkursie na zagospodarowanie tego lokalu, w którym jesteśmy, czyli otwarcie Sudeckiej, a w zasadzie punktu informacji turystycznej, którą my już nazwaliśmy Sudecka Informacja Turystyczna, no to wystartowaliśmy w tym konkursie. No i jesteśmy też, wygraliśmy oczywiście, jesteśmy oficjalnym punktem informacji turystycznej miasta Kamienna Góra, natomiast ze względów pozycjonowania marki właśnie, o której już wspominaliśmy, uznaliśmy, że najkorzystniejsze w tym momencie będzie to, żeby nazwać to Sudecką Informację Turystyczną, bo perspektywa tego punktu jest trochę szersza, nie tylko lokalna, ale po prostu regionalna, co też pociąga ze sobą jakichś sponsorów, ale też trochę, myślę, że nieco większe ambicje, jeśli chodzi o funkcjonowanie na rynku. Więc to miejsce powstaje z, powstało z pasji <clears throat> i z pobudek takich, aby jednak no, w miarę możliwości się z czasem przynajmniej samo utrzymywało, bo warto też powiedzieć, że jesteśmy prawdopodobnie jedyną informacją turystyczną na Dolnym Śląsku, która musi się utrzymać sama. Nas miasto nie dotuje, ani żaden inny samorząd nie dotuje tego punktu. Jesteśmy firmą, która musi po prostu sama się zderzyć z rzeczywistością rynkową. No i w związku z tym, o czym pewnie jeszcze będziemy rozmawiać, uruchomiliśmy tutaj dwa inne projekty turystyczne przy punkcie informacji turystycznej, w którym jesteśmy, po to, aby ten punkt mógł sobie żyć i przynajmniej zarabiać na swoje koszty. I wracając do tej pasji, z której powstała Sudecka Informacja Turystyczna, no stawiamy na to, aby, i też jesteśmy w takim porozumieniu z miastem, żeby w pierwszej kolejności promować to, co jest kamiennogórskie, czyli inne obiekty turystyczne. <clears throat> Nasza lokalizacja też jest nieprzypadkowa, bo jesteśmy naprzeciwko podziemi Arado. Podziemia Arado mają, myślę, że już czterdzieści tysięcy turystów rocznie. I problemem tego miasta było to, że ludzie wjeżdżali do Arado i jechali dalej. No a jeszcze dzięki temu, że jesteśmy tutaj, mogą wejść do nas, mogą zwiedzić to, co mamy też do zaoferowania, czyli nasze inne wystawy i przede wszystkim dowiedzieć się, że w Kamiennej Górze jest jeszcze Muzeum Miejskie, Muzeum Tkactwa, czy po prostu hotelarze mogą Wam zaproponować nocleg, czy, czy lokale gastronomiczne, z którymi współpracujemy. A w drugiej kolejności dopiero pole-, polecamy powiat, a potem już cały region. W trzeciej kolejności mamy też jakieś współpracę z różnymi obiektami turystycznymi z regionu. No i też Kamienna Góra zyskuje w taki sposób, że jeżeli my na przykład promujemy jakiś obiekt z regionu, na przykład, nie wiem, Twierdza Srebrna Góra przykładowo, to my wtedy jesteśmy tam, tam, tak, to oni muszą nas promować, jakaś wymiana chociażby najprostsza ulotkami, więc wtedy my jesteśmy w tych obiektach, więc to, że jesteśmy też sudecką informacją, pozwala nam budować, myślę, że większą pozycję Kamiennej Góry na arenie tego regionalnego świadka turystycznego.
To i tak pojawia się hasło Kamienna Góra. A prowadzisz jakąś statystykę? Wiemy, ile osób odwiedza Was rocznie, z jakich miejsc przyjeżdżają tutaj?
Tak, teraz tak na szybko, myślę, że strzelam, że osiem do dziesięciu tysięcy turystów do nas wejdzie tutaj rocznie. <clears throat>
To dużo czy mało?
dziesięć tysięcy. Myślę, że jak na punkt informacji turystycznej w mieście, które dopiero rozwija się turystycznie, to jest nieźle. Gdyby nie Arado, gdyby nie pobliski, pobliski obiekt turystyczny, który jest jednak głównym obiektem turystycznym, główną atrakcją miasta, no to na pewno nie mielibyśmy takiego wyniku. Aczkolwiek widzę, że też powoli w tym już sezonie zaczynają się pojawiać ludzie, którzy specjalnie do nas przyjeżdżają i od nas się dowiadują, że można wejść do Arado. Także to jest dla nas jest też jakiś taki mały kroczek w stronę rozwoju, bo o to nam chodzi, żebyśmy razem się napędzali, nie tylko korzystali z ruchu, który jest w Arado, ale też yy, nasi turyści, żeby też wchodzili do Arado czy do Muzeum Tkactwa.
No ci turyści mają powody, żeby Was odwiedzać, ponieważ są tutaj realizowane, tak jak już wcześniej wspomniałeś, inne projekty. O jednym z nim chciałbym teraz porozmawiać. Chodzi tutaj o Muzeum Tajemnic i Eksploracji. Skąd pomysł na stworzenie takiego muzeum?
Historia, badanie tajemnic, yy, to jest coś, co zawsze mnie pociągało, od kiedy zacząłem funkcjonować w przestrzeni publicznej. I w pewnym momencie gdzieś tam moje drogi się przecięły z, z redakcją magazynu Odkrywca oraz grupą eksploracyjną magazynu Odkrywca. Polubiliśmy się, zaczęliśmy współpracować i gdzieś tam w trakcie jakiejś, jakiegoś spotkania e, wspólnie z Łukaszem Orlickim, czyli szefem działu badawczego magazynu Odkrywca, e, stwierdziliśmy, zróbmy muzeum. No a że akurat <clears throat> mamy tutaj punkt informacji turystycznej, e, no to tworzenie gdzieś indziej, w innym mieście zupełnie nowego obiektu generuje większe koszty utrzymania tego. A tutaj akurat pojawiła się możliwość, żeby <clears throat> zagospodarować, zagospodarować jeden z lokali w tej kamienicy, więc szybko wystartowaliśmy w konkursie, nikt inny nie stanął w nim, Udało się wygrać konkurs na ten lokal. Potem miasto też dzięki dobrej współpracy z miastem udało się też połączyć lokal, w którym jesteśmy, z muzeum, z lokalem, gdzie wcześniej było muzeum. <clears throat> Zrobiliśmy z tego dużą, dużą, duży punkt i przestrzeń na wystawę. No i w każdym razie wracając do inicjatywy, Łukasz Orlicki powiedział, że w sumie to zawsze chciał mieć muzeum, tym bardziej, że jest to związane de facto z działalnością, w której bardzo intensywnie od lat bierze udział. No i też nie ukrywam, że zależało mi dodatkowo w, na tym, nad tym, żeby to było w Kamiennej Górze, ponieważ no na tym Kamienna Góra zyskuje. To jest po prostu unikatowa wystawa, wyjątkowa jednak atrakcja turystyczna, yy, która mogłaby się wydarzyć w każdym mieście, a dzięki mojemu zaangażowaniu i obecnie też pracy w magazynie Odkrywca, jednak udało mi się przekonać Łukasza Orlickiego, aby to się wydarzyło w Kamiennej Górze.
A na czym polega ta unikalność? Jakie eksponaty możemy tutaj zobaczyć?
Przede wszystkim sama tematyka eksploracji yy, i w ogóle tematyka muzeum, czyli eksploracja yy, jest, yy, nie ma takiego muzeum innego w Polsce. Yy, To po pierwsze, czyli podejmujemy tutaj, yy, opowiadamy o sprawach, które dotyczą nie tylko całej Polski i poszczególnych spraw takich z różnych zakątków naszego kraju, ale też takich mocno lokalnych spraw, jak na przykład Szczelina Jeleniogórska, to jest taka sprawa skarbowa, która jeszcze piętnaście czy dwadzieścia lat temu była bardzo głośna, bardzo popularna, może nie aż tak jak Złoty Pociąg, ale miała duże grono fanów, czy wielbicieli, czy nawet no w każdym razie zwolenników.
Zwolenników, tak jest.
Tak, więc mamy takie, mamy, mamy takie lokalne sprawy też yy, i ta wystawa nie tylko ze względu na tematykę, ale też na same eksponaty jest unikatowe, unikatowa, ponieważ mamy tutaj, yy, jeśli chodzi o unikatowość, mamy sporo zabytków takich nietypowych, nieoczywistych, ale myślę, że ta unikatowość przede wszystkim yy, to sprzęt, który tu mamy. Dlatego, że mamy sprzęty eksploracyjne i, i sprzęt, który robi na mnie największe wrażenie, to sprzęt, który na przykład przyjechał z Afganistanu, z wojny w Afganistanie. Mamy tutaj go w muzeum. To jest georadar, który po prostu mm, służył żołnierzom brytyjskim do badania na przykład przestrzeni podziemnych pod budynkami, bądź kwestia też min. I on trafił, ten georadar sprawny, trafił do Polski, do działu badawczego magazynu Odkrywca, a potem do Kamiennej Góry, do muzeum i pokazujemy, jak on działa.
A czy według Ciebie ziemia kamiennogórska nadal skrywa jakieś tajemnice?
Tak. Mm.
Skrywa tajemnice i yy, myślę, że, że, że mogę pierwszy raz u Was to powiedzieć na, na, na antenie przed kamerą, że obecnie zbieram, już no nie obecnie, w sumie od dwóch lat zbieram materiały do książki o y, pewnym aspekcie historii Kamiennej Góry, który, y, który y,
Próbuję się odkryć. Będzie kontrowersyjny? Będzie.
trochę tak, trochę tak, ale kontrowersyjny w taki ciekawy sposób, mianowicie chodzi o generalnie o sprawy podziemi pod Kamienną Górą i o to, co się działo w przeszłości, jakie agendy brały w tym udział, e, dlaczego e, takie, a nie inne służby na przykład interesowały się podziemiami w Kamiennej Górze. To są różnego rodzaju wątki, które poruszę w książce, nad, nad którą pracuję. E, jeszcze od razu mówię, nie wiem, kiedy ona się ukaże.
Już miałem o to pytać właśnie.
Jeszcze nie wiem, totalnie mi się z tym nie pali. Nie, posiadam też takie unikatowe informacje, które na pewno się nigdy nie przedawnią, nie przedawnią i raczej nikt ich inny nie opublikuje. Więc proszę o chwilę cierpliwości. Natomiast wracając do Twojego pytania, oczywiście są, są też takie na przykład obiekty pokopalniane, górnicze, które mogły być faktycznie skrytkami pod koniec drugiej wojny światowej. Są też takie miejsca, gdzie miały być podziemia, a wygląda na to, przynajmniej nawet w latach powojennych nikt o nich nigdy nie wiedział, a jednak według niemieckich dokumentów wydaje się, że te obiekty powstały. Więc <clears throat> my jako Kamienna Góra mamy, myślę, że mieszkamy pod względem podziemi w jednym z naj, najciekawszych miast w Polsce, bo mówi się wiele o Riese, ale zauf- zauważmy, że w obiekcie Riese w Górach Sowich jest, są trzy czy cztery czy pięć może tras turystycznych i każda z nich ma swój marketing. I tak naprawdę to, co dzisiaj wiemy o Riese, to ciężka praca marketingowców, którzy za tym stoją. Kamienna Góra aż takiego szczęścia do tej pory nie miała, natomiast uważam, że jeśli chodzi o rozmach prac pod ziemią yy, i stopień tajności tych prac, no to nie, nie odbiega w żaden sposób chociażby obiektom Riese czy podobnym obiektom, które są popularne w przestrzeni, ale niewystarczająco jeszcze, przynajmniej w przypadku Kamiennej Góry, wypromowane.
Jak ciekawą ofertę turystyczną mamy w Kamiennej Górze, potwierdza Twoja wystawa, wystawa potworów, projekt Poltergeist. Skąd pomysł na tak wyjątkową, myślę, wystawę?
Geneza jest dość długa, postaram się ją ująć w pigułce. Robiliśmy kiedyś jako agencja, którą, której też jestem właścicielem, taki, taki event, który nazywał się Interaktywny Spektakl Grozy, to jest LARP, gdzie w tym brali udział aktorzy wystylizowani na zombie, tak, aktorzy inni, przebrani w mundury, osłaniali publiczność, która wchodziła, była, byli z bronią filmową, tak w dużym skrócie.
Pamiętam.
No i narracja marketingowa tego przedsięwzięcia polegała na tym, że się wirus rozprzestrzenia. No w pewnym momencie pojawił się COVID, więc narracja tego typu jest już, no właśnie, już nie robiła na nikim takiego wrażenia, bo wszyscy byli zmęczeni kowidem.
Idealnie pasowała.
Więc uznaliśmy, tak, uznaliśmy, że może, czy uznałem w zasadzie, bo to moja inicjatywa, że, yy, że już pójście w kierunku tej narracji marketingowej nie będzie chwytliwe, tylko trzeba zrobić coś innego, ale też na gruncie tej marki. Więc stwierdziłem, że wspólnie tutaj z Ewą Bryniarską, która koordynowała powstawanie tych potworów, Ewa ma też doświadczenie w planach filmowych, robiła też na przykład plany filmowe dla produkcji Netflixa na przykład i tak połączyliśmy siły. <clears throat> Wcześniej też doszło do fajnej analizy historycznej, no i stwierdziliśmy, że zrobimy po prostu takie potwory i, i one są i mają się.
Jak reagują mieszkańcy, turyści? Czy reagują z zainteresowaniem, czy raczej podchodzą do tego z dystansem?
Myślę, że to jest wystawa sensacyjna. O tyle, że mówimy sporo o procesach oczary na przykład, bo to nie są tylko legendy, to nie są tylko postacie z legend, ale też procesów oczary, które w kontekście na przykład działań takiej jednostki H-Sonderkommando, czyli takiej nazistowskiej instytucji, która miała inwentaryzować procesy oczary, to jest fenomenalnie ciekawe po prostu, że naukowcy w dwudziestym wieku powołani z inicjatywy Himmlera mieli badać procesy oczary i inwentaryzować to wszystko i ostatecznie to wszystko trafiło do, do archiwum w Poznaniu dzisiaj. I mamy trzy postacie, które są, pochodzą bezpośrednio z tych, z tych archiwów, ich archiwów. Więc to nie są tylko legendy, to nie jest tylko Karkonosz, ale to są też, to jest na przykład czarownica, która została spalona na stosie za pewne hedonistyczne mm, występki, że tak powiem.
Występki?
Przynajmniej tak głosi yy, archiwum. No więc to, to, to po, po drugie, a po trzecie to też są po prostu postacie, które są czysto fikcyjne. I jak na przykład, i tutaj akurat mówimy o na przykład kamiennogórskim duchu, bo mamy też tutaj kamiennogórskiego ducha. Mamy. Mamy Czarnego Kluga. To był człowiek, który został najpewniej ścięty w rynku i po swoim ścięciu, a został ścięty tam z pewnych powodów, w tym rynku potem straszył, trzymając swoją głowę w rękach i kamiennogórzanie zaraz po jego ścięciu mówili, że widzieli jego ducha. Więc jest to o tyle ciekawe, że kamiennogórzanie mają swojego ducha. Tylko że został zapomniany. <clears throat> My akurat sobie o nim przypomnieliśmy, bo ponieważ Początkowo na wstępnym etapie prac takiej historyczno-badawczej związanej z przygotowaniem treści do tej wystawy czy opisem tych postaci poprosiliśmy takich lokalnych regionalistów, żeby spisali nam te wszystkie postacie, które kojarzą. I akurat z Kamiennej Góry Robert Główczyk, świetny regionalista, <clears throat> gość ma wielką wiedzę i powiedział nam o Czarnym Kluge, a potem przeanalizowaliśmy jego historię i faktycznie godna postać jest, stoi z nami w muzeum, w laboratorium, możecie go, drodzy Państwo, zobaczyć.
A twój ulubiony potwór?
<clears throat>
Masz ulubionego?
Tak, mam. Moim ulubionym jest Georg Eichner, wampir. Okazuje się, proszę Państwa, że wampiryzm, czy kult wampiryzmu w Europie Środkowej i na Śląsku historycznym był dość intensywny. Czasem archeolodzy nawet um, odkopują ciała, które zostały pochowane w taki sposób profilaktycznie, aby po śmierci te osoby nie stały się wampirami. I kult wampiryzmu w, na Śląsku naszym, tutaj gdzie mieszkamy, był dość duży. Jednym z przykładów takiej postaci jest Georg Eichner, czyli wampir z Rybnicy Leśnej. To był gość, mówiąc krótko, który został po śmierci swojej, jest to historyczna postać, okrzyknięty wampirem i tak, żeby już nie był tym wampirem, wykopano jego szczątki i przeprowadzono pewien rytuał okultystyczny po to, żeby on więcej już z tego grobu nie wychodził. Więc takie rzeczy się naprawdę działy tutaj pod Wałbrzychem tak naprawdę. No i mamy taką postać dość ciekawie zrobioną, jest na naszych ulotkach.
Gdzie można znaleźć informacje o waszej działalności, w jakich godzinach działacie? Czy kierujecie swoją ofertę tylko do turystów, czy być może chciałbyś również mieszkańców ziemi kamiennogórskiej zachęcić do odwiedzin?
Tak, oczywiście zapraszam wszystkich kamiennogórzan. Informacje o nas są zawsze na stronie sudety kropka pro, a tutaj jesteśmy prawie codziennie otwarci od dziesiątej do siedemnastej.
Oferujecie nawet kawę, widziałem na wejście.
Jak najbardziej. Kawa to nasz najpopularniejszy produkt. <laughs> Jeśli chodzi o, o Kamiennogórzan, tak, bardzo gorąco zachęcam, ponieważ myślę, że gro jeszcze Kamiennogórzan nie wie nawet o tej wystawie, że ludzie przyjeżdżają o tej czy o muzeum, ludzie przyjeżdżają, żeby zobaczyć te nasze dwie atrakcje turystyczne. Nawet ostatnio gościliśmy rodzinę, która co prawda po drodze wracając, ale przyjechała do nas specjalnie z Białegostoku, żeby zobaczyć przede wszystkim Muzeum Tajemnicy Eksploracji. Więc ludzie jeżdżą, żeby to zobaczyć z naj, najdalszych zakątków Polski, a czasem kamiennogórzanie nawet nie wiedzą, że coś takiego jest w Kamiennej Górze. Więc kto jeszcze nie miał okazji, nie miał ochoty.
My też się do tego przyłączamy. Jeszcze powróćmy już na koniec naszego dzisiejszego spotkania do tematu potencjału turystycznego naszego regionu. Czy ziemia kamiennogórska według Ciebie ma szansę stać się ważnym punktem na turystycznej mapie Dolnego Śląska, bądź może już takim punktem jest?
Uważam, że się staje, ale mogłaby się stawać dużo szybciej.
Potencjał jest ogromny. Ziemia kamiennogórska jako powiat ma fenomenalny potencjał i to nie jest marketingowo-P R-owe gadanie.
Ale dużo się mówi o tym, że infrastruktury nie ma.
Owszem, ale czasem to paradoksalnie może być zaletą, bo coraz ba- bardziej, coraz większą popularność, yy, cieszy, popularnością cieszy się turystyka taka slow, wolna, spokojna. A Kamienna Góra akurat, czy w ogóle nasz powiat jest właśnie opcją dla osób, które po pierwsze chcą wypocząć, a po drugie mieć blisko wszędzie. Ponieważ jesteśmy pomiędzy dwoma ośrodkami turystycznymi, bardzo ważnymi i przodującymi w Polsce nawet jeśli chodzi o popularność, czyli Kotlina Jeleniogórska z Karkonoszami, ale też Ziemia Wałbrzyska z Zamkiem Książ. My jesteśmy pomiędzy, więc jeżeli ktoś chce się zatrzymać, czy ktoś, ktoś, ktoś chce zwiedzić te tereny, no to nocując na ziemi kamiennogórskiej ma wszędzie blisko. Jeśli chodzi o, o to, co można by było poprawić, żeby to wszystko szybciej szło, wydaje, wydaje mi się, że brakuje koordynacji wspólnych działań. Co prawda w przeszłości pojawiła się, zostało założone stowarzyszenie Lokalna Organizacja Turystyczna, ale y, sądzę, że prace tego typu, takie koordynujące wspólne działanie powinny, powinny być dużo, dużo bardziej rozwinięte. Y, uważam, że mm, za mało jest tej współpracy, mówiąc delikatnym językiem eufemizmu, jednak tego brakuje. Natomiast cieszmy się też tym, że coraz więcej różnego rodzaju inicjatyw turystycznych powstaje na tej ziemi. Od typowych atrakcji turystycznych, jak na przykład projekty, o których rozmawialiśmy, po bazę na przykład gastronomiczną czy hotelarską, bo jak zobaczymy, sięgnęlibyśmy pamięcią jeszcze dziesięć lat wstecz, to byliś, byliśmy dużo bardziej ubożsi, jeśli chodzi o noclegi. Dziś tych domków czy agroturystyk jest bardzo dużo i każda wioseczka tak naprawdę ma jakąś. Z tego się cieszmy, bo w tym jest potencjał. Ludziom się chce przyjeżdżać na ziemię kamiennogórską i, szanowni państwo, pamiętajmy o tym, że w ziemi kamiennogórskiej, na ziemi kamiennogórskiej zaczynają się Karkonosze. Przecież w gminie Lubawka
To jest brama Karkonoszy.
bram, po, bram, tak, brama Karkonoszy, a poza tym w Miszkowicach mamy już Karkonosze, o czym, ma, o, o czym mało kto wie, więc jadąc w Karkonosze nie trzeba jechać do Karpaczy czy do Szklarskiej Poręby. Możecie przyjechać do Lubawki, do Miszkowic, do Kamiennej Góry i jesteście już prawie w Karkonoszach, więc zapraszamy.
Na zakończenie już ostatnie pytanie, bo wiem, że z Tobą możemy rozmawiać bardzo długo. E, powiedz nam, jakie najbliższe plany poza wydaniem książki, może masz jeszcze inne ciekawe pomysły na jakieś nowe projekty.
Dostałem bardzo ciekawą propozycję <clears throat> współpracy z dużą instytucją medialną w sprawie
Jako P R-owiec czy odkrywca?
jako dziennikarz, odkrywca. I oczywiście przyjąłem tą propozycję. Na razie jeszcze nie mogę zdradzać, o jaką jednostkę medialną chodzi. I na pewno w najbliższych miesiącach będę się intensywnie skupiać nad tym. A poza tym chcemy promować jak najbardziej nasze wystawy, żeby jak najwięcej osób w tym sezonie zobaczyło te obiekty, żeby, żebyśmy mogli jako firma przede wszystkim żyć głównie z tych działań, a niekoniecznie już z usług P R-owych. One są oczywiście dochodowe, ale trzeba pracować z pasją i z miłością, a bez wątpienia taką miłość i pasję mamy, będąc w tym miejscu, w którym jesteśmy tutaj.
Super, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Cieszę się, że znalazłeś dla nas chwilę, aby porozmawiać. Trzymamy kciuki za Twoje działania. No i nie możemy się już doczekać Twojej książki.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję Państwu za uwagę w dzisiejszym programie. To już wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki programu ZETKA PRO. Do zobaczenia.